O, witaj. Chciałbym opowiedzieć ci bajkę o małej dziewczynce, bardzo zdolnej dziewczynce. Słuchaj, to idzie tak, za pięcioma górami, za pięcioma lasami, ale nie, tak naprawdę to nie żadna bajka, to się dzieje. To się dzieje tu w centrum Polski. Słuchaj, obserwuj, tak, obserwuj.
Woda drąży skałę, jak surfer łapię falę. Boże, Tobie dzięki za talent. Vanessa Power, ogień. Między nami droga, za marzeniami święty. Duch mnie prowadzi. On ten płomień rozpali powietrze.
Tak, kochani, ogień, Vanessa Power, Vanessa Power Kujawiak, dla tych, co jeszcze nie znają i właśnie poznawają.
Energia społeczna bez Ja żyję siłą, ziemia eksploduje. Dynamit mocno, cała sala się bawi teraz.
Kochani, będziemy tu przedstawiać content, na co Vaneska nie ma czasu, znalazła narratora, nawet o tym jeszcze do końca nie wie.
Z żywiołami. Powietrze, ziemia, cztery żywioły, trzęsie się nieba. Wiara, miłość, nadzieja, czysta energia, bez wątpienia. Woda, ogień, powietrze, ziemia, cztery żywioły, trzęsie się gleba.
Będę wam pokazywał bardzo ciekawe rzeczy za kulisami, będziemy robić nagrody, bardzo ciekawe nagrody.
Bóg, wiara, miłość, nadzieja, czysta energia, bez wątpienia.
Kochani, zapraszam was wszystkich serdecznie. Będzie się działo.
W sercu rozpalam pochodnia, drogę wyznaczę, uderzam, jak woda o skałę i drążę. Nie inaczej powietrze, jak tsunami nadchodzę. Z aniołami skrzydła, rozkładam szeroko gleba. Drży pod nami, persewerans, wytrwałość, umysł, pełen wiary sztos. Potęga hybryda go, zwyciężamy. Ziemia eksploduje głośno, Jak dynamit mocno, cała sala się bawi teraz. Z żywiołami, woda, ogień, powietrze, ziemia, cztery żywioły, trzęsie się gleba. Bóg, wiara, miłość, nadzieja, czysta energia, bez wątpienia. Woda, ogień, powietrze, ziemia, cztery żywioły, trzęsie się gleba. Bóg, wiara, miłość, nadzieja, czysta energia, bez wątpienia. Woda, ogień, powietrze, ziemia, cztery żywioły, trzęsie się gleba. Bóg, wiara, miłość, nadzieja, czysta energia, bez wątpienia.
Zaczynamy imprezę pełną miłości.
I bum na dodatek. 5 listopad, godzina 20, 20 z minutkami. Mam Talent Vanessa, półfinał na żywo. Bardzo Was proszę, dopingujmy. Ja na pewno puszczę SK, a Ty?